Witam Państwa, Adrian Stankowski. To jest specjalne wydanie Telewizji Republika. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za wyrazy poparcia i sympatii, również te w formie wpłat na rozwój niezależnych mediów, ale przed chwilą dostałem taki wzruszający prezent od pana Albina. Nie wiem, czy jestem upoważniony do, do, do ujawnienia nazwiska na antenie, ale dostaliśmy kartkę z, z, ze błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszką i Archaniołem Michałem. Pan, pan Albin dla całej redakcji, dla mnie też osobiście przekazał to, te obrazki, żeby nas chroniły całą, całą redakcję przed, przed złem. Bardzo serdecznie dziękuję. Jest z nami pan profesor Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister edukacji i nauki. Witam serdecznie, panie, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
No właśnie, użyłem tego tytułu, bo Sejm dzisiaj obraduje po raz pierwszy, no w niepełnym składzie, mówiąc krótko. Konstytucja mówi jasno, czterystu sześćdziesięciu posłów liczy polski parlament, a tu do uchwalenia jest budżet państwa. Panie, panie, panie ministrze, no właśnie, czy polski parlament ma możliwość podejmowania decyzji?
Pan marszałek Szymon Hołownia rozpoczął tę obrady od przypomnienia, że w ciągu ostatnich kilku lat kilkunastokrotnie mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której ktoś rezygnował z mandatu, pozostawał on nieobsadzony przez kolejne tygodnie, aż się ktoś zdecydował na przykład na ten mandat. Tak było chociażby w przypadku pani poseł Gabrieli Masłowskiej, która poszła do Rady Polityki Pieniężnej. Tak było chociażby w, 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 w przypadku pana posła Sobonia, który poszedł do N B P. No ale nie zauważają jednej podstawowej rzeczy. Czym innym jest wakujący mandat wówczas, kiedy ktoś sam z własnej nieprzymuszonej woli rezygnuje z niego po to, żeby objąć inną funkcję i czeka ten mandat na objęcie przez kolejnego posła. To jest zgodne z prawem. A czym innym jest, kiedy Sejm obraduje w czterysta pięćdziesiąt osób, pięćdziesiąt osiem osób, tylko dlatego, że marszałek Sejmu bezprawnie oraz służby państwa bezprawnie przetrzymują, przetrzymują posłów w więzieniu, posłów, którzy mają mandaty, bo potwierdził to Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych i nie mogą tego mandatu wykonywać. To jest już działanie nielegalne, to jest już działanie w składzie zdekompletowanym, nie okolicznościami obiektywnymi, tylko bezprawnym działaniem władz Sejmu i to rzeczywiście może rzutować na legalność podejmowanych decyzji.
Wiem, że pan minister Natychmiast po naszej rozmowie będzie jechał do Radomia pod więzienie, gdzie przetrzymywany jest Mariusz Kamiński. Jak pan w ogóle skomentuje tę całą sprawę? Bo przecież to są niewinni ludzie. Ja może troszkę za mało podkreślamy to, że po prostu w więzieniu są niewinni ludzie, ludzie, a nie politycy.
Proszę Państwa, to jest szok, bo jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w kraju, który szybko, najszybciej, jednym z najszybciej rozwijających się w, na świecie i w Europie, kraju członkowskim Unii Europejskiej i oto zostali uprowadzeni, uprowadzeni przez policję z Pałacu Prezydenckiego goście pana prezydenta, którym to pan prezydent udzielił aktu łaski przed ośmioma laty, ponad ośmioma laty i który to pan prezydent potwierdził ten akt łaski tuż przed tym, kiedy pan marszałek Hołownia bezprawnie, jak wiemy to już z orzeczenia Sądu Najwyższego, wydał to postanowienie stwierdzające wygaśnięcie tych mandatów. No coś takiego nie mieści się w głowie, czegoś takiego jeszcze w Polsce nie było od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I mówimy tu o ludziach niezwykle zasłużonych, mówimy o Mariuszu Kamińskim, którego heroiczne czyny opisywałem nawet w swojej rozprawie doktorskiej, kiedy pisałem o demokratycznym państwie prawa w praktyce ustrojowej trzeciej Rzeczpospolitej. Przywoływałem również oczywiście na marginesie prac naukowych taką książkę, która pokazywała, w jaki sposób Mariuszowi Kamińskiemu w latach dziewięćdziesiątych jeszcze ubecy grozili. Nie będę teraz przywoływał tych drastycznych scen, które, te, które, które ci ubecy w listach do niego również wypisywali. Człowiek, który walczył z komuną i to zawzięcie w czasach komunizmu, człowiek, który walczył z postkomuną i walczył o dekomunizację w czasach już trzeciej Rzeczpospolitej, dzisiaj przez tę trzecią Rzeczpospolitą został bezprawnie uwięziony, osadzony w celi w, w Radomiu. To są rzeczy absolutnie, no, których nie przewidywaliśmy aż do tego stopnia. Musimy sobie zdać z tego sprawę, bo skoro na posłów, skoro na posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, którzy jeszcze dwa miesiące temu zawiadywali służbami tego państwa, byli szefami policji i innych służb, którzy byli u pana prezydenta w Pałacu Prezydenckim jako goście, jako posłowie ułaskawieni, skoro ich można bezprawnie osadzić w celi, to co można zrobić ze zwykłym obywatelem? To trzeba uzmysławiać społeczeństwu.
Panie ministrze, to uprowadzenie, jak pan minister określił, z pałacu, w sprawie tego uprowadzenia śledztwo wszczęła prokuratura, co często jest komentowane jako bezpośredni powód tej nadzwyczajnej, nie wiem jak to określić, akcji pana prokuratora generalnego, która no póki co wszyscy zastępcy pana prokuratora generalnego skierowali zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez prokuratora generalnego. To sytuacja bez precedensu, no ale to też no, powoduje, że prokuratura już może mieć kłopoty z, z prawidłowym funkcjonowaniem. Na portalach adwokackich wielka radość, bo można kwestionować decyzję prokuratury, że tak powiem, w obu wariantach, jak komu wygodnie.
Jest absolutnie oczywiste, że ci adwokaci, którzy czynnie uczestniczą w tych zamachach na wolne media publiczne, niezgodne z prawem, jak już potwierdził Krajowy Rejestr Sądowy, w tych zamachach na niezależność prokuratury krajowej, na bezprawne odsuwanie od funkcji prokuratora krajowego pana prokuratora krajowego Barskiego. Ci adwokaci powinni też liczyć się z konsekwencjami dyscyplinarnymi w najbliższej przyszłości, kiedy tylko będzie to możliwe. Trzeba to też im uzmysławiać. Natomiast, natomiast rzeczywiście no sprawa jest bardzo prosta. No, prokuratura wszczęła postępowanie karne w sprawach przekroczenia uprawnień przez tych, którzy dopuszczali się właśnie tych zamachów na wolne media publiczne czy na y, y, mandaty poselskie panów posłów Wąsika i Kamińskiego. I ponieważ ci, którzy tych zamachów dokonywali, zdają sobie sprawę z tego, że radykalnie przekroczyli prawo i popełniali przestępstwa, w związku z tym postanowili co zrobić? Zneutralizować prokuraturę, a zatem za wszelką cenę, z pominięciem przepisów prawa obowiązującego, z pominięciem koniecznej do uzyskania zgody pana prezydenta, stwierdzili, że pan Barski nie jest Barskim, że prokurator krajowy nie jest prokuratorem krajowym. Ciekawe jest jedna rzecz, szanowni państwo, że pan prokurator Barski miał już takie przygody. Otóż w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy został wybrany na posła, to wówczas jeszcze urzędujący wówczas marszałek Schetyna nie dopuścił do objęcia mandatu przez pana prokuratora Barskiego. Pan prokurator Barski odwołał się wówczas do Sądu Najwyższego, stwierdzając, że jest w stanie spoczynku, a prokurator w stanie spoczynku może objąć mandat i Sąd Najwyższy stwierdził, że nie. Prokurator w stanie spoczynku to też prokurator i objąć mandatu nie może. A dzisiaj ta sama strona, która wczoraj kwestionowała, która wtedy kwestionowała prokuratorsko, prokuratorskość, mógłbym powiedzieć, prawda, czy pełnienie funkcji prokuratora, pana prokuratora Barskiego, dzisiaj mówią, że nie, odwrotnie. Prokurator Barski nie mógł być prokuratorem, prokuratorem krajowym, bo nie mógł być ze stanu spoczynku zatrudniony w prokuraturze krajowej. Otóż został zatrudniony, został powołany, opiniował go pan prezydent, wszystko zgodnie z ustawą i jest prokuratorem krajowym i nie można go odwołać bez zgody prezydenta. Radykalne złamanie prawa przez pana Bodnara, co mnie nie dziwi, bo pan Bodnar no, prawnikiem jaki jest, każdy widzi, jak sprawował funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich, też każdy widział, więc trudno się było spodziewać po nim czegoś lepszego.
Panie profesorze, no właśnie, może wykorzystamy pan, pa, wiedzę prawną pana, pana profesora. Te, te, teraz te, tym tytułem do pana się zwrócę. Dlaczego nie ma, dlaczego polskie prawo nie przewiduje takiego, takiej instytucji jak pełniący obowiązki prokuratora, jak pełniący obowiązki sędziego, bo sędzia, prokurator to nie dyrektor czy naczelnik, gdzie takie rzeczy są dopuszczalne.
Nie przewiduje, bo nie przewiduje. Gdyby przewidywało, to można by było powoływać takiego P O prokuratora, prokuratora krajowego. Przede wszystkim jest to prokurator, a nie rzeczywiście, jak pan mówi, dyrektor jednostki organizacyjnej, tylko prokurator krajowy, który ma spełniać konkretne funkcje, czynności prokuratorskie. Od tego zależy jakość działania państwa, to jest zupełnie jasne. Ale przede wszystkim, szanowni państwo, zgodnie z artykułem siódmym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej organy władzy publicznej działają wyłącznie na podstawie przepisów prawa i wyłącznie w granicach przez to prawo określonych. Gdyby prawo określało możliwość, dawało możliwość na jakiś czas wyjątkowo powoływania P O prokuratora krajowego, to musiałoby być tak w prawie napisane. W ustawie o prokuraturze, w przepisach prawa polskiego nie ma takiej funkcji jak P O prokuratora krajowego, a skoro nie ma takiej funkcji jak P O prokuratora krajowego, to nie można nikogo powołać na funkcję P O prokuratora krajowego. To jest tak proste, że każdy student pierwszego roku prawa, a nawet e, e, uczniowie liceum, którzy mają w, w, gdzieś w planach e, studiowanie prawa, powiedzieliby to bez zająknięcia panu Bodnarowi i panu Tuskowi. E, Dlatego twierdzę, że z premedytacją to prawo jest łamane, bo nie sądzę, żeby aż taka niewiedza była u pana Bodnara i aż taki brak świadomości łamania prawa u pana Tuska.
Panie pośle, ostatnia sprawa. Dzisiaj minister notabene nomen omen kultury, pan Bartłomiej Sienkiewicz, nie wstał w czasie wykonywania, w czasie śpiewania hymnu, polskiego hymnu narodowego w, w, w parlamencie. Wstali wszyscy inni z, z, z P S L-u, z Platformy, z Lewicy. On jeden siedział, no chyba demonstracyjnie, bo jak to, jak to inaczej określić? Widzimy to na, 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 na zdjęciach.
Pamiętacie państwo taki, taki film w polskiej kinematografii Kariera Nikosia Dyzmy, nie Nikodema Dyzmy tego, tego z Romanem Wilhelmi, tylko tego Nikosia Dyzmy z Cezarym Pazurą? Otóż tam była taka scena, w której chciano obsadzić na stanowisku ministra kultury pewnego człowieka i nazwano wtedy to ministerstwo Ministerstwem Braku Kultury. Dziś mamy Ministerstwo Braku Kultury, co potwierdza swoim zachowaniem pan podpułkownik Sienkiewicz.
Panie ministrze, bardzo serdecznie dziękuję, zwłaszcza że wiem, że śpieszy się pan do Radomia. Tam coraz z dnia na dzień tłumy coraz większe. Naszym gościem był pan profesor Przemysław Czarnek, dzisiaj poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister edukacji i nauki. Kłaniam się, panie pośle.
Dziękuję bardzo, kłaniam się państwu.
A my przenosimy się do polskiego parlamentu, bo dzisiaj gorący bardzo dzień. Komentarze zbierał, zbierał nasz nowy kolega Michał Jelonek prosto z parlamentu.